Cześć wam, z tej strony Squadzik i zaczniemy kolejny odcinek Marvel's Avengers. Jest to 21 odcinek. Myślę, że będzie to ostatni, ewentualnie dokończymy pokoje Harm i tam chyba jedną opcjonalną jeszcze misję, ale to już później. Na pewno nam to się uda to zrobić. No i jesteśmy w takim miejscu San Francisco, na takiej strukturze stworzonej przez AIM i myślę, że będzie to właśnie ostatnia misja, która jest fabularnie. No i zobaczymy, co nas tutaj czeka. W sumie pora ruszyć tak, aby nie zagadywać za dużo.
Bam! AIM ma o jeden hangar mniej. Albo o trzy.
Spokojnie, Stark.
Hej, niektórzy nie mają przed sobą tysiąca lat rozwalania różnych rzeczy, Roszpunko.
O, brakowało nam ciebie, Thorze.
Ciągle podrzucasz tatuśkowe żarty, kapitanie. W porządku.
W sumie patrząc na tekst, faktycznie coś Kapitan Ameryka powiedział, ale słysząc go to moim zdaniem niedopracowanie. No dobra, zajmijmy się tymi typkami. Nie wiem, czy to będą wszyscy, czy kolejni, byśmy mogli dalej ruszać. Chyba będą kolejni. Bardzo ładnie tarcza właśnie uderza tyle przeciwników. O, i możemy w taki sposób pozbywać się przeciwników, wyrzucając ich właśnie z tych platform. Super.
Nie ma śladu innych Inhuman.
I wykończenie.
Nie trać wiatru.
Od razu się uleczymy trochę.
Zastanawiałem się, kiedy moi starzy znajomi wreszcie się pojawią. Aż łezka w oku się kręci, gdy widzę, jak znów wspólnie walczycie. Ale ułatwiacie mi pracę. Idziecie jak barany na rzeź.
Co to jest do diabła?
Niech zgadnę. Roboty w fioletowej poświacie?
Tarleton?
Tak, on zdalnie kieruje jednostkami. Załatwcie najpierw te.
Hulk, załatw.
No, normalnie Hulk na zawołanie widać. Jednak to nie jest bezmyślny goryl, który po prostu lata jak mu się podoba.
Idę po ciebie!
Optymista do samego końca. Zginiesz z uśmiechem na ustach.
No jak widać, tutaj trochę mamy do skakania. Tym bardziej, że nie mogliśmy zmienić postaci na jakąś inną.
Założę się,
Z automatu mamy właśnie Kapitana Amerykę.
nie jest oswojony.
Przez chwilę właśnie byłem zajęty czymś innym i musiałem akurat takie przeskok zrobić czasowy.
Ciemną mgłę.
Co to jest?
Ludzie wpadają w panikę, biegają i krzyczą. Chyba są pod wpływem tej dziwnej mgły. Zupełnie jakby coś w nich wyzwalała. Niewiarygodne. Strzela do sił powietrznych. Nie zabieram się stąd dawać! Kapitanie Rogers, wmówiliśmy sobie, że Terrigen odmieni świat.
Wiem. Popełniliśmy błąd, George.
Nie jestem George! George zawiódł. Modok nie. Nie możemy naprawić tego, czym się staliśmy.
Co masz na myśli?
Mocy nie da się kontrolować. Teraz to rozumiem. Trzeba ją zniszczyć.
Nie.
Nasze poświęcenie zostanie zapamiętane.
No i dokładnie już wiemy, jak on się nazywa. Już nie Tarleton, tylko Modok.
Rozwalmy tę wieżę sygnalizacyjną i jego gębę.
Jestem? Ja także.
No i w sumie mieliśmy wcześniej taki mały spoiler właśnie w tym questie już, że pisało akurat Modok.
Za duży
Drzwi prowadzące do bazy.
Kto wiedział, ten wiedział, a kto nie, to właśnie się dowiedział.
Się nie spaść.
Rozsądny plan. Dajcie mi chwilę.
Skąd ta postać się w jaki sposób wzięła. O, jeszcze mam tutaj skrzyneczkę, super. W sumie o nich zapomniałem, warto byłoby też się tu rozglądać za nimi. Może jakieś tu będą też jakieś inne rzeczy związane. Wow.
W Quinjecie nie dostaniemy się do ostatniego nadajnika.
No dobra, czyli tam gdzie fioletowo, to jednak trzeba uważać i na te skrzyneczki.
Damy radę. Do bazy nadajnika. Pójdę za Hulkiem i postaram się nie spaść.
Rozsądny plan. Dajcie mi chwilę. Wchodzę do systemu.
Dobra, teraz uważamy, przeskakujemy jak najszybciej. A, to tak szybko. Nie chce nas tutaj dopuścić. Modok. Blok tarczą. W sumie to już zapoznaliśmy się tym w sumie.
Ale można z niej korzystać. Nieraz jest tak, że po prostu dostajemy komunikat i jednocześnie mamy jej użyć, więc użyjmy.
Robi się. Uważaj na generatory pola siłowego.
Ale nic się nie dzieje.
Gdy pulsują na
Dobra, więc pora tutaj powalczyć jednak.
Gersa, bez niego się załamią.
Hej, chyba to zrozumiałam.
Wow.
Ej, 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 Hulk! Na tym kanale jest nastolatka. Uważaj, co mówisz.
To nic nie da, kapitanie. Prowadzisz swoich tak jak oni kiedyś poprowadzili ciebie.
Sporo ich tutaj mamy.
I po co? Żaden z waszych fanów nie będzie wiedział, że zginęliście dla nich.
No ładnie. Mistrzostwo opanował monologi złoczyńców, nie?
Coś czuję, że będę żałował, że wykorzystałem tyle umiejętności, bo zapewne z każdym
Śmieci.
Popracujemy nad tym.
falą to coraz lepsze są właśnie przeciwnicy. Ale lubię grać na właśnie w taki sposób, że na kruchym lodzie stąpać. Czyli żeby było trochę ciężej przy trudniejszych przeciwnikach. W sumie na tego robota, żebyśmy mogli użyć na przykład rzut tarczą, czy po prostu właśnie tą super umiejętnością. Ale wolę właśnie pomęczyć się z nimi, że faktycznie jest ciężej. Bo łatwa walka to nie jest taka fajna, ekscytująca. Tylko po prostu lepiej to jakoś mieć z tego trochę więcej frajdy niż takie przechodzenie na łatwiznę. I faktycznie kreatywnie podchodzić do każdej z gier, która po prostu potrzebuje alternatywnych wyjść, czyli otwarte światy lub półotwarte właśnie. Jestem ciekawy w takim razie, co w tych kolejnych tych głównych rozdziałach będzie do zrobienia, ale to na pewno dowiemy się w niedalekiej przyszłości. Na razie spróbujmy wykonać właśnie ten rozdział. No i zapewne to jeszcze nie będzie koniec. Przynajmniej są jakieś 3-4 fale, które nie są za proste.
Otworzyłam generatory pola siłowego, kapitanie. Rozwal tę tarczę.
Dzięki, Nat.
Tarcza. A tutaj wieżyczki nam się uruchomiły. No i co teraz? A tu mamy teraz do rozwalenia te bariery. No dobra, zajmijmy się tym.
Tarcza obronna padła, Nat. Jak tam z drzwiami?
Ciężko hakować i walczyć jednocześnie, a co? Kiepsko się bawicie?
No na razie tak, bo nikogo nie ma.
Co ja?
Adaptoidy mają moce Inhumans.
Dobra, zmieniam temat jednak.
My mamy swoją robotę, dzieciaku. Niech kapitan zajmie się swoją.
Czyli mamy jednak zabawę. Tylko jacyś tacy dziwni są na czerwono.
Musi kierować
To szczerze, że teraz przydałyby się te wszystkie właśnie umiejętności.
Sprężynie ciągle gada? Serio?
Faktycznie jest ciężko. Dobra, teraz trzeba trochę się podratować, bo to jednak nie jest już są przelewki. Faktycznie trzeba się starać dużo bardziej. Trzeba właśnie blokować częściej, unikać przeciwników, a dokładnie ich ciosy.
Koleś.
Kamalo.
Dobrze, że akurat dołączył Thor i Ironman, bo byłby jeszcze bardziej słabo.
Widziałem, była
Dzięki.
Tak, była i to.
Oczywiście znaleźliśmy tutaj leczajkę. O, właśnie ją mamy. Możemy kilka robotów sobie zniszczyć jednocześnie, pamiętajmy o tym. Bardzo ładnie wyszedł nam unik. No i wykończeniówka, super. Od razu się uleczymy. No i kolejny kodeks jest. W sumie o tych właśnie przeciwnikach zapomniałem, żeby posprawdzać je razem z wami. Myślę, że w najbliższym odcinku, gdzie jeszcze będziemy coś wykonywali, na pewno zajmę się takimi właśnie drobnostkami. Jeszcze uda nam się dokładnie unik zrobić. I chyba to nie koniec.
No to czas walczyć na gołe pięści.
A wcześniej jak walczyliśmy?
Zajmijcie się nimi. Prawie otworzyłam drzwi.
Jeszcze adaptoidy.
Dreadboty, no takie, no właśnie jak mówiłem, zapewne będą teraz dużo silniejsi, trudniejsi przeciwnicy.
Fabio, potrzebuję pomocy! Dla ciebie książę, Fabio.
O, Thor będzie miał problemy. My też mamy w sumie problemy.
Zbroja wciąż daje radę?
Sugerujesz, że trochę przytyłem?
Nie o to mi chodziło.
Hej, nie każdy jest super żołnierzem, kolego.
Stawiam 10 dolców, że Tony jest na diecie sokowej.
Przyjmuję. Odmawiam składania zeznań.
No w sumie mi się podobają właśnie ich teksty. A tak wracając do tych strojów, już wiemy, nad czym pracował tak naprawdę Tony na tej chimerze. No i tak naprawdę udane są te stroje. Wziął się ten adaptoid na nas. Ej, nie cheatujemy teraz. Walcz normalnie na gołe pięści, a nie się leczysz. No dobra, teraz chyba pora na dreadboty. Uważajmy na to jego podpalanie. I te wieżyczki, które są. I wykończenie. A to ze strony chyba Hulka tak naprawdę. Jeszcze mamy jednego dreadbota, więc zaraz się nim też się zajmiemy. Tu pełno tych pułapek. Chyba jako pierwsi dobiegliśmy, więc musimy uważać teraz trochę. No i Hulk właśnie robi dokończenie i my tak samo. Udało się w końcu.
Drzwi otwarte!
Romanow, sposób, w jaki zinfiltrowałaś moją firmę, robi wrażenie.
A to nie jest tak naprawdę firma Moniki? Kapitanie, on przejmuje kontrolę nad bramą.
W sumie chcieliśmy jeszcze trochę powalczyć, ale jak tak do tego doszło, to czemu nie?
Jestem w jakiejś sali przepływu energii. To pewnie ostatni nadajnik. Wszystko jest pod napięciem.
Szukaj bezpieczników. AIM musi mieć jakiś sposób na wyłączenie tego, choćby do konserwacji.
No i w sumie tak naprawdę pora wydać te punkty, aby być coraz bardziej doskonalszym żołnierzem.
No, jak się zastanawiam właśnie nad niektórymi właśnie umiejętnościami, które tak naprawdę wcześniej trochę sprawdziłem przed nagraniem, więc już nie będę o nich komentował. No trochę akurat pozmieniamy nasz ekwipunek na lepszy. W miarę możliwości oczywiście. Nie mamy jak niektórych rzeczy przeskoczyć. No i chyba wszystko tutaj. Tam mamy bilet w tamtą stronę. Ale tu mamy jeszcze skrzyneczkę. Dobra, czyli tutaj musimy coś odblokować. Dobra. Ciekawe, czy będziemy na tym mogli skakać. A, odbiłem się jakoś i nic się złego nie dzieje.
Pomyśl, jak zabezpieczone było to więzienie. AIM nie odda ich tak łatwo.
Ale nie uwolnimy ich, zanim się nie upewnimy, że AIM nie zagazuje ich na śmierć.
Tony, może troszkę taktu.
Racja, przepraszam, Kamalo.
Nie, masz rację. Musimy przerwać ten sygnał.
Już się tym zajmuję. Tylko mnie osłaniajcie.
Tak się właśnie rozglądam, jak tutaj obkręcić to i wow. Właśnie spadliśmy. Jak to sobie to obrócić, by przebiec? Patrzę z jakimś czujnikiem, ale bo raczej tutaj nie doskoczymy, jak widzimy. Szkoda. A na tym? Może faktycznie trzeba się na tym odbić. Może coś tam wyżej nas trochę wyniesie. Albo coś tu na dole jest. Tak jak tam wcześniej. Takie miejsce do przekierowania. Ale nigdzie takiego czegoś nie widzę jak na razie. Skoki też nic nie działają. Może tam coś jest ukryte, ale jednak chyba nie. No i gdzie są te do obkręcenia? Na dole? O, mamy, w końcu znaleźliśmy. No i super.
Nie było cię tam. Nie słyszałeś zeznań. Bólu! To nigdy nie powinno się wydarzyć.
Przynajmniej co do tego się zgadzamy.
Doktorze, wiem, co się dzieje, kiedy ludzie u władzy decydują, kto ma prawo żyć. Nie pozwolę, żeby historia się powtórzyła.
W takim razie nie każ nam przeżywać kolejnego dnia A!
My chyba go nie przeżyliśmy, George. To jest część problemu.
No dobra, trochę pogadali. Trochę to tak wygląda właśnie jak to, co się działo w trakcie dniu A i ile po nim. No i kolejne jakieś dobroci, które dostaliśmy na tym poziomie. Tak się rozglądam, czy coś mam tu jeszcze ciekawego, ale chyba nie. A, tu mamy stanąć i tam właśnie odblokować, super. No w sumie na niezielono nie było. Teraz tu i tam jeszcze, no dobra.
Znalazłem drogę na górę. Raz kozie śmierć. Już prawie!
No to będziemy mieli trochę więcej, jak widać, roboty. O. Mamy tutaj robocisko. No i pora się trochę wspiąć teraz wyżej.
Ostrożnie, kapitanie. Z tej wieży odbieram dziwne odczyty elektromagnetyczne.
To nie mogło być takie łatwe.
Super, akurat robot, który w trakcie walki może być
Ześlij na nich piechotę.
nieuderzony, ale będziemy próbowali poprzez parowanie.
Nie pociągną dość długo, żebym mógł zgotować im prawdziwe piekło. Ale postaram się.
O, właśnie tak.
Najpierw zmusić, żeby się pojawili.
Bo tak jak będziemy chcieli go uderzyć w trakcie tego, jak on ma tą poświatę, będzie ciężko go zbić.
Się na tych tyłkach, dzieciaku!
Super, jeszcze ci starczą. Zgaduję, że mają te takie odrzuty. O jeny. No, trzeba szybko to załatwić lub uważać tak naprawdę.
Załatwcie ich!
W sumie irytujące są ci starcze, bo nie widzę tak naprawdę tego paska, dopóki mają tą tarczę. No i co? No nie, no tyle problemów. O, sam ucierpiał. Jeszcze ktoś?
Wow.
Ześlij.
Trochę za bardzo się rozpędziliśmy.
Ja dołączę do ciebie, gdy tylko tutaj skończę.
Raczej nie pociągną dość długo, żebym mógł zgotować im prawdziwe piekło. Ale postaram się. Gości trzeba najpierw zmusić, żeby się pojawili, by w ogóle ich trafić. A co tam u was?
Ja pomagam Czarnej Wdowie kopać tyłki.
Skup się na tych tyłkach.
No i dobra, spadł gościu. Super.
No tak.
Jarvis pracuje nad najlepszym sposobem, żeby zabrać stąd tych wszystkich ludzi.
Dziękuję.
Nie ma za co.
O, nie ma już tarczy gościu, super. Zaraz się go pozbędziemy.
Ale pamiętaj, żeby opowiedzieć Bruce'owi o krótkiej chwili mojej dojrzałości. Właśnie ją zepsułeś.
No i wykończenie super. Kolejne życie nam się trochę trafiło. Szykujmy się na parowanie. Bardzo ładnie udało nam się. No, trochę mniej mamy życia, więc trochę uważajmy trochę. Udało się w ostatniej chwili zrobić unik. No bez kitu upierdliwy ten gościu. Wow, tego się nie spodziewałem, że nam zeskoczy z góry. Zaraz się go pozbędziemy. Tam kogoś na górze mamy. No nie wiem, czy doskoczyłem tak naprawdę. No ledwo, ledwo, ale to nie to było to. Więc trzeba coś na pewno uaktywnić. Zaraz się dowiemy. Tylko pozbądźmy się tego gościa tam na górze. Wow, takie rozwalenie mamy. I mamy też oczywiście pokazane, co mamy odblokować. No nie, no spadliśmy po raz kolejny, przecież spokojnie by się tam do tego złapałby. No i udało się w końcu.
Źródło zasilania nadajnika jest gdzieś tuż nad tobą.
No to w górę.
Czyli na górę mamy się udać, ale jeszcze tu widzę, coś mamy w tym miejscu. Może to być jakaś skrzyneczka. I myślę, że tam doskoczymy tak naprawdę. Jest tam skrzyneczka. Właśnie widziałem. Ale najpierw wtedy może drony pozbądźmy się. Kolejne drony i w sumie jak widzimy... Aj, trochę za szybko. Mamy to właśnie, trzymając tego przycisku, tutaj po raz kolejny tym samym sposobem odblokować. A dobra. Ja się zastanawiam, jak tam odblokujemy, jak przecież jest tutaj taki dzbanek. Dobra, mamy tutaj coś już zrobione. Ale bym tam skoczył sobie po tą skrzynkę. Miejmy nadzieję, że doskoczymy. Udało się bez problemu, jak widzimy. Trochę zasobów oczywiście mamy hełm na fioletowo. No i ten na pewno jest lepszy, więc zmieńmy go na stałe na razie. Bez problemu udało nam się wrócić. No i teraz pora tam.
Umysł pokona materię.
Nadajnik jest chyba zasilany trzema rdzeniami. Załatw tych gości, a ja doprowadzę cię do terminala i otworzysz osłonę rdzeni.
Robi się.
No dobra, dostaliśmy właśnie wytyczne od Czarnej Wdowy.
Ilu ich tu jest? Chciałaby...
No bardziej mnie niepokoi ten adaptoid, co lata.
Wydaje się, że jednak nie.
Pamiętajmy, że też oni się leczą.
Jak ci tam idzie, kapitanie?
Warto byłoby ich szybko wykończyć. Tym bardziej teraz mamy wykończenie, super. No nie sądziłem, że tak szybko się go pozbędziemy.
Rdzenie i zniszcz je, a sygnał powinien zaniknąć.
Co tu jeszcze mamy ciekawego? Oczywiście mamy tyle czajki, czyli coś czuję, że będą tutaj trochę falami nam przeszkadzali, no ale damy radę zapewne. I co teraz?
Z tego wyjść i zachować człowieczeństwo.
Czyli tu mam te filary porozwalać.
Mamy różne definicje człowieczeństwa.
To on nie wie, że Inhumans też są ludźmi?
Żeby nastolatka musiała to tłumaczyć jajogłowemu.
Jajo głowę. Tekst dobry wycisnęli. O nie, jeszcze ten, co się teleportuje, więc parujmy w miarę możliwości co chwilę.
Tylko nie spadnijmy w sumie, bo to nie byłoby fajne. Dobrze, trzymajmy go. Ale już się teleportuje. Dobra, uważajmy. Ajdź. Parowanie, dobrze, udało się to. Bardzo dobrze. A tu jeszcze mamy wieżyczki, jak widzimy, to były wieżyczki, które widzieliśmy podświetlając sobie. Dobrze. I wykończenie. Mamy to za sobą. Te wieżyczki się pozbądźmy. Jeszcze jedna. On przeżył. A to dziadyga, dobra. Damy radę zaraz mu. Parujemy. Dobrze. I jeszcze raz. Obijamy mu tą facjatę. Bierzemy się za wieżyczkę. Nie wiem, czy jeszcze dron tutaj gdzieś lata, czy nie. Nie ma nic, co by nas atakowało, więc kolejny filar warto zniszczyć. Pamiętajmy tylko o tym, żeby nie zniszczyć wszystkich po kolei, unikając przeciwników, bo może ich się namnożyć nam trochę i za dużo. Na przykład tych adaptoidów, co tak latają z tymi skałami. Wow, co to było?